Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj was witam w Plants versus. Battle for Neighborville. Dzisiaj, jak widzicie, jest śnieg, wszystko jest, święta się zbliżają. I z tej okazji, że się już jest grudzień, to nagrywam odcinek z grudnia. Teraz zobaczymy żarówki. Dobra. Tutaj mamy takie, aha. O, ale super postać, o kurde. Ja właśnie, ja na wszystkie postacie zbieram z tego. Mogę wam powiedzieć, że prawie codziennie gram w tą grę. Jest mega, naprawdę. I chcę wam powiedzieć, że, że to nie znaczy, że tą grę nie mam, że w ogóle to jest pierwszy, pierwszy raz gram w tą grę. Nie, nie, nie. Bo jeszcze mam na konsoli. Na konsoli mam Plants versus. Zombies tą, tą wersję. Tylko że sobie zdecydowałam, że będę chciała nagrywać na YouTube'a. No i zdecydowałam, że będę na komputerze miała też tą grę, żeby nagrywać dla was, dla was, dla widzów. No, jak coś, to wpadaj jeszcze na Instagram mój. Są już dwa posty. Zaobserwuj mnie, bo naprawdę tam na Instagramie najwięcej się dzieje. I zobaczysz moje prywatne życie też i tak dalej. Dobra, przechodźmy do gry. Mam dwadzieścia sześć żarówek i teraz będziemy wydawać yy, tutaj na różne rzeczy. Kolejne. Hełmy łomotu. Okej. Fajne, fajne. Kolejne. Mogę powiedzieć, że średnio mi się to podoba. I to będzie emotka kostka lodu. Aha, okej. Że do zimy pasuje. No śnieg, woda. Że <laughs> woda. Woda. Prezent. Teraz bym że tak krzyknęła tym prezent, ale nie będę krzyczeć. Kolejne to jest grill, grill łomotu. <laughs> Nie umiem czytać, przepraszam. Dobra. Kurde. Widzowie, ja na to muszę zbierać. To jest, me to jest mega, naprawdę. O. Pożeracz w wersji Olafa z Krainy Lodów. <laughs> To, to mi się podoba. Dobra. Jest śnieg, wszystko jest i zobaczcie, jakie są ozdoby tu wszystko. Zobaczmy teraz szałowy park. Zobaczymy, jak wygląda.
Też ładnie. Że nic tu się tak za bardzo nie zmieniło. Tylko można powiedzieć, że tu się zmieniła tylko jedna rzecz, że tu jest śnieg, że pada śnieg, y, ozdoby są, ale za bardzo tu się nic nie zmieniło. Chodźmy na samą górę, zobaczymy, jak tam się wszystko zmieniło. A jak... Nie no, mega, naprawdę, mega. Ładnie wygląda. Twórcy się postarali, naprawdę. Ta gra już ma chyba... Co tu się stało teraz? A, bardzo, bardzo panu dziękuję, ale ja tutaj nagrywam odcinek, w którym pokazuję, jak wygląda zima w Plant Zombies. Okej, dobra, jeszcze raz. Jestem na publicznym serwerze, dlatego niestety tak jest. Ciężko w życiu tutaj. No, ale za to mi pomógł, wreszcie. Dobra. Jak widzicie, jak widzicie, właśnie widzicie. Stresuję się na nim, <laughs> wiecie, stresuję się naprawdę. Dobra. I jak widzicie, tu są też ozdoby i tak dalej. Boże, ja nie wiem, co mam mówić. Ja nie wiem, co mówić. Naprawdę. Ja się staram najwięcej mówić, ale nie wiem co. Próbuję być zabawny, okej? Jak widzicie, nic tu nie ma ciekawego. Albo... Dobra, jest. Nie, nie. Jakie wybacz? Ja ci nie wybaczę, koleś. To już drugi raz, zostaw mnie, no. Ja pierdzielę. Koleś się uzależnił. Z pobijania wszystkich. Wiem. Czy iść tam jeszcze raz? Bo sama nie wiem. Wiecie co, widzowie? Chyba nie pójdziemy. Jak widzicie, tutaj z góry są prezenty. Idealnie pasuje. Pamiętajcie, w świętach nie liczą się prezenty. Radość. Tak, radość. Mówię to właśnie teraz. Radość. Dlatego prezenty nie są najważniejsze. Nie są. No.
Dobra, zobaczmy, czy coś będzie coś ciekawego, żeby coś było ciekawego na odcinku po prostu. Dobra, bitwa jest. No, nie, to jest ten sam koleś, nie, zostaw mnie, no zostaw mnie, no zostaw. Zostaw. Kurde. Łosiu, przestań. Ło-, Łosiu, Boże. Dobra, nie, nie, nie chcę gadać nic. Dobra, wiecie co, my tam już nie idziemy. Jak tam panuje bitwa, to wolę nie iść, bo to jest świąteczny odcinek, a nie jakieś bitwy. Przepraszam, przepraszam najmocniej, że się de, de, krzyczę, o. <laughs> Jest. No i widzicie, dalej tu są ozdoby i tak dalej. Wiecie co? Tak trochę inny temat. Możemy, por-, tak wiecie, trochę temat zmienić. Bo wiecie, yy, jak y, ja sobie planowałam, żeby nagrać taki odcinek, przy którym wy będziecie mi zadawać y, w komentarzach jakieś pytania, a ja bym mogła odpowiadać na te wasze pytania po prostu na odcinku. Wiecie, o co mi chodzi? Żeby odpowiadać y, na odcinku tak po prostu, że na przykład jak będzie dziesięć komentarzy, dziesięć komentarzy, to następny odcinek mogę nagrać, na którym będę odpowiadać na wasze pytania, bo bardzo uwielbiam odpowiadać na pytania, bardzo lubię. I byłoby to miłe z waszej strony, jakbyście mi zadali jakieś pytania, jak macie jakieś w ogóle. Wiecie, żeby było coś ciekawego na tym kanale, a nie. I pierwsza rzecz, na sto procent ktoś mi zada pytanie, że co mnie zachęciło do nagrywania na YouTubie. Zachęciło mnie, że oglądałam bardzo dużo YouTuberów, które, którzy nagrywali filmy z Plant Zombies najczęściej i z innych gier. No i ja sobie tak pomyślałam takiego pewnego dnia, takie, no kurde, może nagram jakiś odcinek na YouTube'a, będę sobie nagrywać. Po prostu mnie to zachęciło. Dużo YouTuberów, ale jeden mnie tylko zachęcił, wyjątkowy, którego oglądam już chyba z trzy lata albo cztery lata. On też nagrywa Plant Zombies, yy, też z tej gry. Ale mogę wam powiedzieć, że on nie jest Polakiem, że ten youtuber nie jest z Polski, tylko z Hiszpanii albo z Meksyku. Nie, z, z Meksyku. Taki jeden Meksykanin nagrywa filmy z Plant Zombies. I wiecie, ja się uczę hiszpańskiego i rozumiem tam, co on tam mówi, ale on mnie najbardziej zachęcił do nagrywania, dlatego dzięki jemu jestem tutaj właśnie, teraz. No, dlatego no pierwsze pytanie już macie odpowiedź, już macie odpowiedź od razu.
A jeszcze jeden temat. Powiem wam taką ciekawostkę. Nienawidzę zimy. <laughs> Zadacie mi pytanie, no ale dlaczego nie lubisz zimy? Zima jest fajna, bo śnieg jest, yy, wszystko jest, yy, wszystko, prezenty i tak dalej. Pamiętajcie, prezenty nie są najważniejsze w, w święta, ani w zimę. Wiecie, o co chodzi. Radość jest najważniejsza. O to właśnie chodzi. Tak. Dobra. No i powiem wam tak. Lubię śnieg, ale jak mam jeździć do szkoły rowerem, albo, nie wiem, rowerem przeważnie, to jest, naj, to jest najgorsza rzecz, bo jak mam iść na nogach, to bym musiała wyjść z piętnaście minut z domu, żeby, żeby zdążyć, a ja wychodzę jakoś pięć minut? Nie, nie pięć. osiem minut wychodzę z domu. No wiecie, jak jadę rowerem. Kilka razy już się przewróciłam, dlatego już mam puchar za przewracanie się na rowerze. Dlatego, dlatego nie, nienawidzę zimy. Śnieg jest fajny, ale jak macie jeździć rowerem do szkoły, to jest najgorsza rzecz. A lub, najbardziej lubię lato. O, lato jest najfajniejsze, wam powiem. Naprawdę. Lato jest bardzo ciepło jest, nie musisz ubierać tej kurtki, już tak powiem. Kurtki, szalika, buty, wiecie, o co chodzi, że nie musicie być na grubo ubrani. To jest najlepsza rzecz. I dwa miesiące ma się wolnego. Dwa miesiące. Ci, co pracują, to współczuję najbardziej. Wiecie, przez wakacje też trochę pracowałam, <laughs> bo YouTube to praca. Ha. Powiem wam, że ja się czuję, jakbym naprawdę miała pracę jako YouTube. Uwielbiam nagrywać dla was filmy. Uwielbiam. Ja to kocham. Naprawdę. Dlatego ten jeden youtuber mnie zachęcił. I tak tyle. Nie wiem, co mówić na tym odcinku, naprawdę. Y, sobie kupiłam nowy mikrofon. Dlatego słyszycie mnie wyraźniej. Mam nowy program do nagrywania na komputerze. Dlatego to jest plusy, plusy jeden i jeszcze jeden. I tak dalej. Bo wiecie, z innych odcinków w ogóle mnie nie było słychać prawie. Nic. Wszystko się psuło, tak dalej. Cały program się zawieszał. A teraz to jest najlepszy program, który mam. Naprawdę. Wszystko słychać idealnie, nic się nie zacina, możesz tu wyciszyć, żeby hałasu żadnego nie było w tle. Wszystko możesz tu zrobić, naprawdę.
To jest, odbiegłam, odbiegłam od tematu Plant Zombie tutaj. Naprawdę, o, ja odbiegłam. Powinnam gadać o grze, a nie o ciekawostkach moich. Ale naprawdę, macie jakieś pytania? To dziesięć komentarzy i będzie kolejny odcinek, na którym będę odpowiadać na wasze pytania. Zachęcam też na Instagrama wchodzić, bo są nowe posty, jako dwa najfajniejsze i najwięcej, ja jestem najbardziej aktywna nie na YouTubie, na YouTubie jestem czasami aktywna, ale nie za często. Bardziej jestem na Instagramie, bo na Instagramie najwięcej siedzę, powiem wam już, że to prawda, że siedzę najdłużej. Więcej na Instagramie siedzę niż na TikToku. Dlatego zapraszam was na Instagram, bo tam będzie więcej, y, tam zdjęć będzie, z... wszystko będzie tam. Naprawdę wszystko. Będziecie informowani, kiedy odcinek będzie na YouTube'a. Wszystko będzie na bieżąco, wszystko będzie dla was. Dlatego wpadajcie na Instagram, jeszcze raz tu wam się wyświetla na ekranie. Jeszcze mam TikToka, też tak mam, też tak mam na TikToku taką nazwę. I też mam Twitcha. Twitch właśnie wam się tutaj też pojawia na ekranie. Dlatego też po-, polecam na Twitcha też wejść. Mniej na Twitchu jestem bardzo malutko aktywna, ale że po co ja mówię? Że po co mówię, że, że możecie mnie obserwować na Twitchu, że ja mało nagrywam na Twitchu. Dlaczego? Ale będę dużo nagrywać. Jak będę miała dużo czasu, to będę. I jak to mówię, na sto subskrybentów będzie specjalny odcinek. I to wszystko, co ogłosiłam. Jaki, jaki? <laughs> Jezus, jaki, jaki? Żeby mieć w na nazwę w grze jaki, jaki. Tu będą różne odcinki na tym, na tym kanale. Różne odcinki mogą być z Minecrafta, mogą być z F NAFa, z wszystkiego mogą być. Możecie mi też podsuwać w komentarzach, możecie też... Kurde! Pożeracz! No nie no... O, jeden jeden. Ale super. R- Ram Costa. Okej. Taki, to trochę mi się kojarzy ta nazwa, taki kot, ale kostki takie rybne, takie wiecie. Albo takie paluszki. Boże, co ja gadam? Też na tym kanale też vlogi. Dlatego pojawią się vlogi, ale nie teraz. Na razie nie teraz. Ale w grudniu może, może, może się, no może będzie vlog z grudnia. Może będzie, tego nikt nie wie. <laughs> Naprawdę.
Wiecie, co mnie najbardziej wkurza w tej grze? Najbardziej mnie wkurza ta najgorsza rzecz, że nie najgorsza, może dla mnie tylko. Jak na przykład teraz mam tą postać i, i jestem czarodziej, który on jest ze mną. Nie, o, dziękuję bardzo, że mnie opuściłeś. Ale mam cię dość. Czaro, czarodzieju, po prostu. Dobra, przypomniało mi się. Jak macie pomysły na jakieś gry, takie wiecie, gry, żebym nagrała coś na YouTubie, jakąś grę, to wiecie, zawsze czytam komentarze, dlatego możecie mi podsuwać takie pomysły na gry. Będę też nagrywać takie gry, jakie chcecie, że mogę nie do końca, bo mogą mi się takie za bardzo nie spodobać, a wiecie, o co chodzi. No i dobra, tutaj się kończy odcinek. Ale zobaczcie, jak, jak jest ładnie, naprawdę. Dobra, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do widzenia. Adios!